Ja jestem Szopen Pogo i witam was w grze Scrap Mechanic. Jest to gra, która premierę na Steamie miała dwudziestego stycznia i z każdym dniem zyskuje coraz to większy rozgłos, coraz to większą popularność. I o co w tej grze chodzi? Można sobie pomyśleć, że to jest niby taki Minecraft. No poniekąd może też to jest taki Minecraft, z tym, że w Minecrafcie, to porównuję oczywiście z trybem kreatywnym w Minecrafcie. Tam jest nastawione na budowanie wielkich budowli, jakichś zamków, jakichś różnych rzeczy. Ta gra jest nastawiona na budowanie różnych konstrukcji. Tutaj wiecie, możemy sobie wziąć, założyć długie rękawice, wziąć narzędzia do ręki i skonstruować jaką tylko chcemy machinę. Może to być różny samochód, może, mogą to być jakieś katapulty, ogromne roboty i tak dalej. Ale okej, to jest pierwszy odcinek. Dzisiaj pokażę wam poniekąd, to będzie taki poradnik, jak mniej więcej tutaj zacząć. A właśnie, <clears throat> muszę sobie odkasznąć, w tej grze ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. No co prawda trochę tam rzeczy jest takich, wiecie, elementów wielu nie ma, bo to jest gra we wczesnej becie. I kosztuje ona jakoś osiemdziesiąt złotych na polskie, no całkiem sporo jak na betę, ale gra, powiem wam, że jest naprawdę godna polecenia, jest naprawdę prawilna. Okej, i otwieramy nasz backpack, nasz plecak i tutaj mamy różne rzeczy, z których możemy konstruować jakieś różne rzeczy, jakie nam przyjdą tylko do głowy. Tak więc dzisiaj pokażę wam mniej więcej najprostsze mechanizmy. Z tego co widziałem tak po innych kanałach, po streamerach i tak dalej, pierwsza rzecz jaka jest zawsze budowana, czyli zawsze, no głównie budowana, to jest to albo, albo traktor, jest to albo tir, albo wywrotka. Tak więc każde z tych trzech rzeczy, no to to jest jakiś tam pojazd. Tak więc pokażę wam, jak zbudować pojazd. Mniej więcej na jakich zasadach to się opierają pojazdy i tam jeszcze kilka mechanizmów takich prostych. Okej, zaczynamy od stawiania jakiegoś podnośnika sobie. Wybieramy oczywiście tutaj, mamy taką kulkę, tą kulką sobie wybieramy ten podnośnik. No i co? No i każdy pojazd potrzebuje mieć jakąś ramę, jakiś tam szkielet. Tak więc ej, trochę sobie podniosę. I zacznijmy od budowania szkieletu. A właśnie, każdy z tych budulców, z takich klocków, które budujemy, ma określoną wagę. Na przykład tutaj drewienko jest lightweight, tutaj na dole macie takim, no pod nazwą. To jest na przykład już ciężki metalowy blok, a to jest jakaś barierka blok, coś takiego. I to jest też lekkie. Tak więc zbudujemy sobie coś lekkiego to na początku. I tutaj bierzemy sobie, możemy przesuwać. Oczywiście Q zmieniamy rotację. Widzicie teraz, jak zmieniłem Q rotację, no to mogę budować wzdłuż, więc całkiem spoko. Okej, o, teraz znowu źle zmieniłem. Nie, nie tak chciałem, dobra, niech będzie już tak. Tak więc na naszym podnośniku, o, teraz będzie dobrze. Zbudowałem sobie jakiś tam szkielet. Jednak, no coś mi w tym szkielecie nie pasuje. Czemu tu jest tak krótko, czemu tu jest tak długo? No to prawym przyciskiem myszy usuwamy to wszystko w piździe, co nam nie pasuje.
No, wiesz, trochę za dużo usunąłem, ale dobra, to jest tylko taki, wiecie, prototyp, żeby wam pokazać mniej więcej, o co chodzi. No i co musi mieć każdy pojazd? No, każdy pojazd powinien mieć silnik oczywiście, ale silnik to później. Powinien mieć na czym jeździć, czyli powinien mieć koła. Tutaj już mamy jedno koło wstawione, no ale nie wystarczy tylko pierdzielnąć koła do tej des-, do tej deski i będzie sobie jechało. Otóż y, trzeba zrobić odpowiedni mechanizm do połączenia z silnikiem, do połączenia z układem kierowniczym i tak dalej. Oczywiście, jeżeli chcemy jakoś tak bardziej terenowo, jakąś terenówkę zrobi, zrobić, no to mamy jakieś amortyzatory do offroadu, jakieś super lekkie amortyzatory i tak dalej. No jest to, mówię, bardzo dużo zabawek, jeszcze wszystkich sam nie zdążyłem przetestować. No to dobra, mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery na cztery, dobra. A walnę jeszcze piąty. Nie będę takim chamem. No to ja sobie tutaj chcę zrobić koło. No i dobra, tutaj będę chciał mieć koło. Dobra, i po drugiej stronie, no też trzeba mieć koło po drugiej stronie, no bo no ciężko by było, mi się wydaje. Tylko po jednej stronie mieć koło. No i dobra, i koło musimy na czymś zamoco-, e, zamontować. Tak więc tutaj robię coś takiego, powiedzmy, że to jest niby oś. Właśnie strzałkami na klawiaturze regulujemy sobie ten podnośnik, może iść w górę, może iść w dół, jak nam, e, jest potrzebnie i jak nam jest wygodnie. Dobra, ja zrobię nieco dalej dla bezpieczeństwa, ale, e, nie, jeszcze nie zrobiłem pierwszego faila. Okej. Powiedzmy, że już mamy tak, z drugiej strony to samo zrobię. Jep, jep. Jest porówno, nie jest porówno. Z drugiej strony to samo już tutaj jest. No i potrzebujemy, no tutaj będzie przód mojego pojazdu. Tak więc <clears throat> no koła z przodu skręcają na boki przecież. Każdy przynajmniej widział, jak samochód jeździ. Tak więc, żeby to skręcało, no potrzebujemy najpierw wstawić łożysko. Widzicie ikonkę, jak one wygląda, jest zaznaczone tutaj. I drugie łożysko, bęc. <clears throat> Teraz walimy pod te łożysko kolejnego kloca. No bo ten klocek nam będzie tutaj skręcał. No i na tym klocku potrzebujemy kolejne łożysko, no bo koło potrzebuje się na, na, czym, na czymś kręcić. Tak więc walimy dwa łożyska i zakładamy nasze piękne kółka. No i z tyłu by się przydało też jakąś ośkę tutaj walnąć. No, tylko że z tyłu no już koła nie skręcają. Chyba że w Monster Truckach, choć nie jestem pewny. Nie no, w Monster Truckach chyba w ogóle nawet nie skręcają. Dobra, nie znam się, nie wypowiadam się. <laughs> Na pewno jest tutaj jakiś fan Monster Trucków, też się znajdzie. Okej, tutaj już dajemy dwa bez tej ośki całej, bo to nie będzie skręcało bez tego łożyska. Z tym, że łożysko będzie potrzebne tutaj, żeby się koło kręciło. Jep, pizdniemy sobie tutaj po dwa kółka.
No i dobra, mamy już kółka. Choć nie wiem, czy to trochę za małe nie zrobiłem, ale dobra, ciii. Walniemy sobie tutaj taką deskę. Wiem, że to wygląda strasznie gorzej niż jakieś wynalazki, nie wiadomo, szalonego naukowca, ale dobra, niech będzie. No to żeby sterować naszym samochodem, przyda nam się układ kierowniczy. Widzicie, on jest tutaj na dole, on oczywiście wszystko tutaj, co się znajduje na tym pasku, jest tutaj w tym inwentory. No ja na razie nic tutaj jeszcze nie przestawiałem, więc jak włączycie grę, no to będzie. No to kierownica nie w tą stronę jest. Przestawmy. Jest równo? No nie jest równo. <clears throat> Trudno, nie będzie równo. To jest mój pojazd, on może być nierówny. No i dobra, i teraz potrzebujemy silnik, no bo czymś musi jeździć to auto, tak więc pizdnijmy sobie, niech będzie tutaj silnik. No i okej, dobra, mamy wszystko, jest ładnie. Chcemy pojechać, ale no co nam potem, skoro to wszystko nie jest ze sobą połączone w żaden sposób. Tak więc bierzemy teraz tutaj, nie wiem co to jest, jak to się nazywa, ale sprawdzę, ale sprawdzę, albo nie sprawdzę, a jest, to jest Connection Tool, no do połączenia narzędzia. I okej, tutaj mamy podświetlone te wszystkie łożyska w tych kołach. I tutaj różne rzeczy, tutaj jest silnik podświetlony na pomarańczowo, tutaj zielony układ kierowniczy. Tak więc zacznijmy może sobie od podłączenia układu kierowniczego. Pamiętacie te klocki dodatkowe, co tutaj położyłem? O, on jest tutaj. No to bierzemy, podłączamy układ kierowniczy do tych klocków właśnie z przodu. Jest podłączone. Okej, no to teraz trzeba zrobić napęd. Ja wolę napęd na cztery kółka, wiecie, zawsze bezpieczniej. I napęd podłączamy do tych tutaj, o tutaj będzie ładniej, łatwiej wytłumaczyć, będzie łatwiej widać, ładniej. Podłączamy tutaj z tyłu nasz napęd do tych wszystkich. I napęd musimy podłączyć do każdego koła, które chcemy, żeby było napędzane. Ja chcę akurat, żeby było u mnie na wszystkie. Czy to jest to, na czym było mocowane ten łożysko, na którym było mocowane te koło? Okej, mamy podłączony napęd, ale widzicie, tutaj są takie strzałki. I one określają kierunek, w jakim będzie się poruszał nasz samochodzik. Tak więc prawym przyciskiem myszy możemy zmienić. No tutaj z tego co widzę jest w dobrym kierunku, ale zawsze po drugiej stronie będzie trochę inaczej. Tak więc zmieńmy ten kierunek. Mam nadzieję, że dobry kierunek ustaliłem. Ok, tutaj koło będzie tak skręcać. To tutaj musi w przeciwną stronę, jeżeli się nie mylę. Ok, i żeby nasz pojazd mógł działać, musimy go zdjąć z podnośnika, bo na podnośniku żaden z mechanizmów nie działa. Tak więc podnośnik sobie stawiamy gdzieś dalej i wsiadamy E do naszego pojazdu. Jedzie? No nie jedzie. Koła dobrze skręcają? Dobrze skręcają, ale nie jedzie, bo jeszcze musimy ustawić silnik, czyli E... Ust- Oj, nie to chciałem. E, ustawiamy silnik. Jaką chcemy, żeby miał moc, ile ma mieć koni. No jak za dużo damy... Oj! Wiecie co ja zrobiłem? Czemu on odjechał? To jest właśnie gra szalonego naukowca. Oj, wracaj do mnie! <laughs> To jest gra szalonego naukowca. Wiecie co zrobiłem? Nie podłączyłem silnika jeszcze do układu kierowniczego. Czyli silnik musi być też połączony z układem kierowniczym. Okej, siadamy, teraz powinno zadziałać. Dałem mu moc.
Dam ci, nie wiem, dam ci trzy kreski koni mechanicznych, miej sobie. No i jak widzimy, nasz pojazd się porusza, tylko coś skręcać nie chce, no bo koła źle ustawiłem. Widzicie, te koło skręca inaczej niż to. Czyli znowu bierzemy sobie na ten cały nasz konektor i zmieniamy kierunek koła, czyli był chyba dobrze ustawiony. Nie, znowu źle, nie w tą stronę. Przekręcamy strony. Okej, teraz powinien być już dobrze. I widzicie, mamy swój pierwszy pojazd. Później możemy się oczywiście bawić w różne detale i tak dalej, ale to chodziło o to, żeby pokazać, jak się tworzy taki pojazd. Ale dobra, jak już mamy gotowy pojazd, to fajnie byłoby do niego dorobić jakieś tam prowizoryczne drzwi, a czy ogólnie jakieś drzwi by się przydały, no bo jak to bez drzwi samochód, przecież to można wypaść w trakcie jazdy i, i skończy się to tragedią. Tak więc dobra, ten pojazd niech sobie stoi, tutaj będzie mi łatwiej pokazać wam, jak się robi drzwi. Tak więc powiedzmy sobie, że to będzie nasze, to będzie tak jakby fragment naszego pojazdu, będzie podwozie. No i dobra, i chcemy, tutaj będzie ściana sobie stała, Q sobie zmieniamy oczywiście, jak już wspominałem, żeby szło, szło do góry. Bierzemy tutaj do góry sobie to, no trochę większe to zrobię. Ok, i teraz tutaj. I chcemy tutaj powiedzmy sobie walnąć drzwi, no co prawda za niskie wziąłem, kontrolem się kuca, więc na kucaka trzeba sobie przejść. To będą takie drzwi, wiecie, e, wersje dla niskich, dla niziołków. Ok, i możemy zrobić e, łożysko, kładziemy albo tutaj, jeżeli chcemy, żeby się one otwierały, wiecie, jak drzwi, tak, pum, jak drzwi, a jeżeli położymy, postawimy na boku, to one się będzie otwierało tak do góry. To wiecie, trochę kombinowania i tak nie ominie was troszeczkę kombinowania, ale to mówię, szybko się dosyć pozna. No i okej, mamy nasze łożysko. No to drew-, ja chcę drzwi z drewna, są drzwi z drewna. No i super, jak je otworzyć, co mi to dało? No nic mi to nie dało. Tak więc bierzemy sobie i. I pod i szukamy dwóch takich fajnych rzeczy. Jednym to jest kontroler, a drugie to jest prze-, przełącznik. Bierzemy sobie pach, tutaj kontroler na ścianę, bierzemy sobie pach, guzik na ścianę. No i musimy to podłączyć. Tak więc podłączamy guzik do kontrolera, a kontroler do naszego łożyska. No i na kontrolerze, tutaj wygodniej sobie zmienić, na kontrolerze klikamy E i ustalamy tutaj, pod jakim kątem mają się otwierać. No drzwi niech się otwierają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście to ustawiamy przesuwając myszką. I tutaj możemy sobie prędkość, czy mają się wolno otwierać, tak wiecie, żółwiowo albo szybko jak wyścigówka. Ok. Wszystko podłączyłem? Tak, wszystko podłączyłem. Tak więc przetestujmy nasze drzwi. Otworzą się?
Widzicie, jak pięknie? Otworzyły się. Tak więc to były takie, wiecie, typowo podstawowe mechanizmy. Oczywiście można z tego robić dużo innych rzeczy niż drzwi. Tam widziałem, niektórzy jakieś roboty budują, które sobie biegają i tak dalej. Więc może być naprawdę bardzo ciekawie, można stworzyć naprawdę dużo rzeczy, bo tu ogranicza nas głównie tylko i wyłącznie wyobraźnia. Ale dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jak się wam podobał, no to oczywiście ocencie go dobrze, jak się nie podobał, oczywiście ocencie go źle, ale mam nadzieję, że wam się podobał, że wam się przydał. Oczywiście skomentujcie tutaj, czy był przydatny, może gdzieś faila jakiegoś walnąłem, jakąś fajną poradę macie, albo ogólnie może byście sobie zagrali też w tą grę. I napiszcie mi, czy chcecie serię ode mnie z tej gry. Bo ja bym sobie z chęcią mógł pobudować jakieś różne konstrukcje, mam dużo opowieści też związanych z takimi rzeczami, tak więc możecie mi napisać, czy chcecie, żebym zrobił serię z tej gry. No i co tutaj jeszcze? Skomentowaliście, jeżeli to zrobiliście, oczywiście łapka w górę i zasubs- zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdymi moimi filmikami. Zachęcam was również do zobaczenia innych serii, a każda subskrypcja to jest taki duży uśmiech na mojej twarzy. <laughs> No, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.